Rozmowa po dziewiątej.
Łukasz Brodzik, dzień dobry. Moim Państwa gościem jest Piotr Barczak, przewodniczący Rady Miasta Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wczoraj długa sesja budżetowa. Państwo przyjęli jako Rada Miasta, bo nie wszyscy byli za, budżet na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Janusz Kubicki, mówiąc o budżecie, mówił, że to będzie dla niego, był to najtrudniejszy do przygotowania budżet. Zobaczymy, jak będzie w ogóle z realizacją, bo o tym też się sporo mówi. Natomiast jednak to budżet, który ma ten miliard trzysta milionów złotych. Jest to największy budżet w województwie, jeżeli chodzi o samorządy. To też prezydent podkreślał. No i pytanie właśnie przed nami, jak ten budżet będzie realizowany. No bo wczoraj było sporo dyskusji, co jeszcze w budżecie mogłoby się znaleźć, a nie znalazło.
E, oczywiście jakby propozycje i dyskusje zawsze są, bo nie da się zrealizować wszystkich potrzeb i mieszkańców, i potrzeb naszego miasta e, z tego budżetu. Natomiast rzeczywiście co do kwoty jest on najwyższy w historii, największy z wszystkich innych samorządów, e, czyli zarówno miast, gmin w naszym województwie, jak i też w ogóle samorządu województwa. On jest wyższy od e, nawet te, te, tego budżetu. E, Więc z punktu widzenia rzeczywiście różnych zagrożeń, niepewności sytuacji gospodarczej na świecie, to trzeba przyznać, że on został całkiem dobrze skonstruowany. Zresztą sytuacja taka, że sam budżet jest oceniany po złożeniu przez prezydenta jako projektu do Biura Rady do piętnastego listopada, więc ponad miesiąc był do tego, żeby, nazwijmy to, przewertować, prze-, sprawdzić, zapytać, wyjaśnić. I rzeczywiście były pytania na różnych komisjach, ponieważ wszystkie komisje merytoryczne obradowały, w tym choćby takie komisje jak Praworządności Porządku Publicznego, Komisja Zdrowia, czy Komisja Planowania Przestrzennego, czy, czy Komisja Wychowania Oświaty. One wszystkie oceniały budżet w swoim zakresie. Były posiedzenia tych komisji, była możliwość zadawania pytań, składania wniosków i na koniec te wszystkie wnioski spływają do Komisji Budżetu i Finansów i potem Komisja Budżetu i Finansów wydaje opinię, czy te wnioski przyjmuje, czy też nie. I trzeba przyznać,
No i, nie, i te niektóre wnioski się na tych komisjach nie pojawiły, bo radni Platformy Obywatelskiej wrzucili, tak mówiąc krótko i, i kolokwialnie, kilkanaście uchwał właśnie na sesję Rady Miasta i, i tu była pretensja do nich od przewodniczącego Komisji Budżetu i Finansów, czemu nad tymi poprawkami nie można było podyskutować wcześniej. Wtedy można by było podyskutować i nad źródłami ich finansowania, a tak Pytanie, nawet radni, radny Zalewski przypominał, że on nie miał okazji się zapoznać w ogóle z, z tymi poprawkami, to jak można nad nimi głosować?
Dokładnie to mówią radni, którzy nie są zrzeszeni w żadnych klubach, więc to, to jest też taka większa obiektywność niż na przykład, nie wiem, inne osoby mówią, myślę dla, dla słuchaczy. Natomiast taka rzeczywistość nastąpiła, zadziwiająca. Od miesiąca czasu odbywają się, tak jak powiedziałem, różne merytoryczne komisje. Dodatkowo jeszcze komisja jest budżetu finansów. No i część radnych, tutaj akurat klub Platformy Obywatelskiej, w ogóle nie składała propozycji, żadnych propozycji, natomiast w dniu samej sesji Rady Miasta składa właściwie trzydzieści, ponad trzydzieści wniosków. Trzeba przyznać, że niektóre myślę, że warte tak naprawdę pochylenia się i dlatego szkoda, że wcześniej tak naprawdę ich nie przedstawili, bo myślę, że można byłoby bardziej przedyskutować, znaleźć różne źródła finansowania.
No, o co tu chodziło? To chodziło o to, żeby, żeby zrobić show, jak mówi radny Brachmański, czyli zaskoczyć prezydenta, a potem powiedzieć, no nie ma tych naszych uchwał, właściwie tych, które chcą mieszkańcy i teraz e, mieszkańcy, e, zobaczcie, w tym budżecie się was nie szanuje.
Chciałbym tak nie myśleć, ale takie są fakty i takie są dowody na to, że niestety tutaj nie chodzi o to, żeby dane zadanie zrealizować, tylko żeby potem pokazać, jak to na sesji rady, czyli na komisjach nic nie mówimy, bo tam nie ma mediów, natomiast przychodzą urzędnicy, pracownicy różnych działów merytorycznych, no to wtedy się nie zajmujemy tym, ale kiedy są media i będzie można o tym powiedzieć, to wtedy my składamy wniosek, możemy sobie selfie zrobić, rzucić na Facebooka, że zabiegamy za jakimś tam zadaniem, a zobaczcie, tamci radni są źli, niedobrzy i nie chcą czegoś tam zrobić.
No, ale radni mogą powiedzieć też tak, no prezydent i tak nam tych pewnie poprawek nie wprowadzi w budżet, stąd y, trzeba wykorzystać każdą sposobność, by o tym mówić.
Więc no akurat niejednokrotnie już takie zmiany były potem, także w ciągu roku, nawet nie jak na sesji budżetowej, to w ciągu roku były realizowane różnego rodzaju zadania, więc ja myślę, że to wcale nie, nie z tego wynika. Szanowni Państwo, wczorajsza sesja trwała od godziny dziewiątej do osiemnastej, dziewięć godzin. Przy czym sama kwestia budżetu była uchwalana około godziny, jak dobrze pamiętam, po szesnastej, po piętnastej. Więc tak naprawdę tyle godzin mówienia o budżecie, o którym rozmawialiśmy już, tak jak powiedziałem, prawie miesiąc czasu, to naprawdę nie była już merytoryczna rozmowa. Tam może dziesięć procent z tego było merytoryczne, reszta to było zwyczajne rzeczywiście bicie piany.
No, prezydent Kubicki nawet powiedział, że przyjmie oczywiście wszystkie te poprawki, jeśli pani marszałek odda Zielonej Górze pieniądze na zintegrowane inwestycje terytorialne, co ostatecznie ani pewnie nie dojdzie do, nie dojdzie do skutku, przynajmniej w ten jeden dzień, kiedy się nad tym głosuje.
ani także te poprawki nie zostały przyjęte do budżetu.
No, bo właśnie, bo była to...
Nie ma na to nadziei, że marszałek odda pieniądze?
Panie redaktorze, mam tak, może nie, nie, że odda czy da. Ja myślę, że właśnie gdyby była szybsza rozmowa i myślę, że dlatego radni Platformy nie chcieli podnosić tych tematów, bo gdyby taka propozycja padła wcześniej i można byłoby na przykład właśnie taki pomysł zrealizować, to myślę, że to by był czas na, na te rozmowy choćby z Urzędem Marszałkowskim i byłaby możliwość odniesienia się do tego. I mam nadzieję, że wtedy Urząd Marszałkowski też by się włączył, bo jak sami radni podkreślali, to nie była duża kwota, łączna kwota około półtora miliona tych zadań. Wiemy, że z Z I T-ów dużo więcej milionów zostało zabrane dla Zielonej Góry, więc myślę, że z innych środków to by się znalazły te, te pieniądze. Naprawdę e, można było przez ten ponad miesiąc czasu porozmawiać. Powiem więcej, jest czas całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jeszcze na to, żeby te zmiany powprowadzać, żeby te zadania uzupełnić. Ale jeżeli jeden z radnych Platformy mm, proponuje budowę wyniesienia przy ulicy Francuskiej, blok klatki między dwadzieścia dwa a dwadzieścia cztery, drugi radny, który też w tamtym okręgu mieszka i funkcjonuje i mówi, panie, ale przecież tam jest to wyniesienie od wielu lat już. Pan pomylił ulicę, bo tam pan nie mieszkasz. I ma rację, no to o czym my mówimy, tak? Jeżeli radny Rewers właśnie taką propozycję składa, to tylko to jest świadectwo na to, że te pomysły nie były przygotowane, a na pewno nie sprawdzone, tylko po prostu jako wrzucenie w, na sesję po to właśnie, żeby potem e, niestety, ale no merytorycznie, tak jak powiedziałem, może pierwsza godzina jeszcze e, gdzieś tam częściowo była merytoryczna, potem tak naprawdę reszta godzin, która była w dyskusji, była bardziej chęcią, nie wiem, dokopania jeden drugiemu niż rzeczywiście poszukania środków, chęci zrealizowania budżetu, który przecież w przyszłym roku wcale nie, mimo wszystko, mimo tych środków, on wcale nie jest łatwy.
Mhm. Mhm. Oj, nie jest łatwy, to jest dobre słowo na uzasadnienie odejścia od budżetu obywatelskiego. Chyba tak, takie uzasadnienie, ale też sytuację związaną z pomocą Ukraińcom i Ukrainie podnosił prezydent, by przekonać radnych do tego, że budżetu obywatelskiego nie powinno być w przyszłym roku. Powinien zostać zawieszony, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w ogóle ma go nie być. No, a jeżeli sytuacja się uspokoi, to dopiero będzie można do niego wrócić. I tutaj te argumenty już z większą grupą radnych konfrontował, ponieważ radni mówili tak, no tak, ale to jest jedna z najlepszych form konsultacji społecznych. To mówił Jacek Budziński, przewodniczący Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Drugi radny mówił, że no, to nie jest duża kwota przecież. Jacek Budziński dodawał, może zmniejszmy tą kwotę na przyszły rok, ale zróbmy te konsultacje, bo mieszkańcy widać bardzo sobie tą formę wpływu na budżet miasta cenią.
No ale padają głosy, że to także jest dla miasta, jeżeli chodzi o przygotowanie, realizację, także określony wysiłek, no i koszt. Pan do której argumentacji się przychyla?
Też miałem dylemat. Rzeczywiście tu chyba nawet nie było podziału aż takiego, nazwijmy to politycznego, bo rzeczywiście każdy miał tutaj róż, różno, różne myślenie.
No z każdej strony chwali, chwalono budżet obywatelski, to jeszcze też trzeba dodać.
I ja, ja co do budżetu obywatelskiego też jestem jego fanem, natomiast ważne są zasady. Te, dla mnie bardziej kwestia zasad jest, to znaczy w jaki sposób jest on przyjmowany, w jaki sposób są wyłaniane poszczególne pomysły i potem jakby to głosowanie na te pomysły. A wiemy, że niestety akurat z, z tymi rzeczami były zawsze trudności, to znaczy zawsze była grupa zadowolonych, niezadowolonych. Ten regulamin, który został teraz wytypowany też między innymi po konsultacjach z mieszkańcami, a mimo wszystko zawsze się znalazła do, duża grupa, która niekoniecznie była z tego zadowolona. Więc na pewno spore jakby trudności organizacyjne ten budżet obywatelski sprawia. Natomiast co do samej zasady, wydaje mi się, że budżet obywatelski rzeczywiście jakby pomaga i wspiera takie inicjatywy lokalne i, i moim zdaniem on z tego tytułu powinien być zachowany. Natomiast druga, druga strona medalu to jest kwestia finansowa rzeczywiście i ona jest trudniejsza z kolei w moim przekonaniu. Trzeba pilnować tych środków, które mamy do dyspozycji, kiedy tak naprawdę nie wiemy, w jaki sposób będzie potrzeba zorganizowania różnych wydatków. I trzecia jeszcze, może trudno mówić o stronach medalu w tej sytuacji, ale trzecia jeszcze sytuacja, która była w niepewności, to bardzo często zgłaszane inwestycje, które potem okazywały się w przetargu kilkukrotnie wyższe, lub czasem bywało tak, że na przykład mieszkańcy chcieli tam jakieś, powiedzmy, boisko czy zagospodarowanie terenu i okazywało się, że zagospodarowanie jedni woleli bardziej atrakcyjne, inni bardziej sportowe. Więc to jest dylemat. W moim przekonaniu powinniśmy rozmawiać o budżecie obywatelskim, pomimo że rzeczywiście w dniu wczorajszym została uchwała przyjęta o zawieszeniu, bo to też trzeba powiedzieć, że to nie jest jakby likwidacja budżetu obywatelskiego, natomiast zawieszenie. Natomiast trzeba byłoby porozmawiać o, o, o pewnie może troszeczkę innej formule, bo tak jak powiedziałem, samo organizowanie się grup społecznych to jest akurat dobra sytuacja. Ja zresztą kiedyś już ubolewałem, ja bym wolał nawet rozszerzenia tego budżetu obywatelskiego o zadania oświatowe, gdzie na początku, kiedy ten budżet obywatelski wchodził, to rzeczywiście dużo zadań tych oświatowych weszło, czyli remontów, modernizacji także obiektów szkolnych. Natomiast kiedy się okazało, że prawie całość budżetu obywatelskiego idzie na oświatę, To wtedy nagle zostało zlikwidowane, zlikwidowana możliwość na, czy wyłączenie właśnie tych placówek oświatowych.
Mhm.
Zawsze będą głosy za, zawsze będą przeciw, myślę. W związku z tym tym bardziej powinniśmy rozmawiać. Mamy też komisję do spraw konsultacji, właśnie także budżetu obywatelskiego, więc myślę, że na pewno ta komisja, której przewodniczącym jest Paweł Zalewski, będzie też i rozmawiała, i dyskutowała, w jaki sposób takie inicjatywy lokalne jednak podtrzymywać.
Skoro wspomniał pan o kosztach inwestycji, że planowane nie zawsze oznacza ten sam koszt po realizacji, to jeszcze na koniec krótko chciałem pana zapytać o ten wiadukt znów na ustach zielonogórzan, bo został na chwilę zamknięty, na chwilę w perspektywie oczywiście, bo my mamy perspektywę taką, że prawdopodobnie będzie trzeba trochę poczekać na jego odbudowę i remont. No i tu pytanie, ma być zostana, zostanie przeprowadzona dodatkowa ekspertyza tej nitki, która pozostała wiaduktu. No ale ciągle pytanie o te koszty i czy ten budżet przyszłoroczny i czy jakieś środki zewnętrzne, które miasto będzie chciało pozyskać, pozwolą chociażby na zaplanowanie tej inwestycji, jakieś pierwsze prace. Czy tutaj w związku z dużym kosztem tej inwestycji oczy nie zwracają się właśnie na partię rządzącą, na Prawo i Sprawiedliwość, na rząd?
O dofinansowanie tak zwane zewnętrzne oczywiście, że tak i rozmawiamy też na ten temat, szukamy takich środków. Nie robimy tak jak akurat Platforma Obywatelska, która chroni panią marszałek, żeby jednak pieniędzy do Zielonej Góry z Urzędu Marszałkowskiego, nie, żeby te pieniądze nie wpływały. My staramy się dokładnie w drugą stronę robić, to znaczy poszukiwać pieniądze te zewnętrzne dla Zielonej Góry z różnych źródeł, z różnych instytucji, szczególnie tych rządowych, bo tutaj są możliwości różnego rodzaju, więc poszukujemy oczywiście na tą pierwszą właśnie część właściwie, a tak naprawdę konstrukcyjnie trzeba powiedzieć, że to są dwa osobne mosty, ale oba tak naprawdę, jeden już jest rozebrany i drugi też trzeba będzie tak naprawdę wyremontować. Na ten pierwszy pięć milionów właśnie zostało przeznaczone ze środków rządowych. Wczoraj prezydent też potwierdzał, że co do realizacji ten wiadukt przy ulicy Zjednoczenia po prostu musi być zrobiony z punktu widzenia bezpieczeństwa poruszających się, a z drugiej strony jako konieczność tej arterii. No, myślę, że dzisiaj nikt sobie nie wyobraża, żeby w tym miejscu nie było wiaduktu, bo którędy indziej mielibyśmy się poruszać. Więc po prostu trzeba to zrobić. Zadanie jest rzeczywiście niełatwe, duże wyzwanie dla miasta, także i kosztowe. Pewnie nikt się nie spodziewał, zaczynając ten remont, ale może dobrze, że zaczęliśmy, bo gdyby doszło do tragedii, to wtedy by było jeszcze trudniej i wtedy wszyscy by poszukiwali winnych. Dzisiaj co do tej inwestycji rzeczywiście są prowadzone kolejne ekspertyzy, co do między innymi ustalenia wysokości środków. Niezależnie ile to będzie milionów, rzeczywiście trzeba będzie to zrealizować i mam nadzieję, że właśnie tutaj będziemy poszukiwać nie tylko my jako Prawo i Sprawiedliwość, środków rządowych, nie tylko prezydent, który zabiega w różnych instytucjach, ale mam nadzieję, że także i te instytucje, które mogłyby tutaj wesprzeć, czyli mam na myśli choćby Urząd Marszałkowski, to te środki też powinny na taką inwestycję się znaleźć.
To mówił Piotr Barczak, przewodniczący Rady Miasta, Klub Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję i życzę dobrego dnia.
Rozmowa po dziewiątej.